Ocena szczegółowa pięć. Czy osoba osądza samą siebie? Czy osoba osądza siebie? Tak, i to jest niezbędne do zrozumienia. Jednak w poprzednich filmach powiedziałem, że to Chrystus był standardem sądu, a towarzyszący mu święci i aniołowie. To prawda i to w żaden sposób nie przeszkadza nam osądzać samych siebie. Aby to zrozumieć, po prostu spójrz gdzieś na historię, która opowiada o tym indywidualnym osądzie. Oto historia Zacheusza w Piśmie. Był więc pewien bardzo niski mężczyzna, który był poborcą podatkowym i myślał, że Jezus nigdy nie przyjdzie do jego domu. I aby go zobaczyć, wspiął się na drzewo, a tu Jezus powiedział do niego: „Zejdź Zacheuszu, idę jeść z tobą”. A Zacheusz jest tym tak zdenerwowany, że przyznaje się do wszystkiego, wyznaje swoje grzechy, a nawet mówi: jeśli kogoś skrzywdziłem, oddam czwórkę. Prawdziwe zbawienie wstąpiło w tego człowieka, który jest synem Abrahama. W ten sposób osądzamy samych siebie w obliczu pojawienia się Chrystusa, świętych i aniołów, w zależności od tego, kim jesteśmy w głębi, rzeczy się pojawią. Jeśli w zasadzie jesteśmy hojną istotą, pomimo naszych wielkich grzechów, to w głębi duszy, przed taką dobrocią, upadamy na kolana, prosimy o przebaczenie, rozpoznajemy nasze grzechy, kochamy je całym sercem, przez nie wybieramy życie wieczne, ale jeśli jesteśmy głębocy, chociaż nie było to widoczne, to czasami byli to chrześcijanie, samolubni, egocentryczni, nasza reputacja, nasza chwała, nasza przyjemność, więc to pojawienie się C H R. To nam przeszkadza. I nawet gdy widzimy Lucyfera, który osądza go innym, innym światłem triumfującej pychy, w piekle, samotnej wolności jednostek, które są jak bogowie, wtedy zaczynamy doceniać jego plan, w porównaniu z głęboką nienawiścią do tego Chrystusa, który nas nienawidzi, bo sprawia, że czujemy się gdzieś winni. I tak, w obu przypadkach osąd dokonujemy sami, w zależności od tego, co zrobiliśmy sobie przez całe życie. Ten sąd jest całkowicie wolny, ponieważ nie ma już słabości w obliczu Chrystusa, który ukazuje się w swojej chwale, w obliczu Lucyfera, nie ma już ignorancji. Warunkiem wolnego wyboru jest jednak pełna wiedza i pełna kontrola nad sobą. W ten sposób pod koniec tej bitwy Armagedonu, w obliczu Chrystusa i Lucyfera, człowiek dobrowolnie i sam z siebie dokonał własnego wybranego sądu, a Chrystus tylko ratyfikuje.
Le jugement est porté dans les deux cas par nous-mêmes en fonction de ce que nous nous sommes faits durant toute notre vie. Ce jugement est parfaitement libre, puisqu'il n'y a plus de faiblesse. Face au Christ qui apparaît dans sa gloire, face à Lucifer, il n'y a plus d'ignorance. Or, la condition d'un choix libre, c'est la pleine connaissance et la pleine maîtrise de soi. Ainsi, au terme de cette bataille d'Armageddon face au Christ et à Lucifer, la personne, librement et d'elle-même, a fait son propre jugement, a choisi. Et le Christ ne fera que ratifier.